Mogę nie być youtuberem. Mogę być po prostu bezrobotna.
Możesz być na innym portalu, który świadczy usługi wideo.
Możesz być menelem.
To ja jestem menelem.
Możesz być na innym portalu świadczącym usługi wideo.
Menele nie mają YouTube.
Dobra, czuję mocna satyra content będzie.
Że jest podłamana, to hejterzy i ludzie, którzy będą chcieli to wykorzystać przeciwko niej, będą widzieć, że ona to czuje, że to jest jakiś tam...
Jedną ręką nie da się hejtować.
Dobrze.
No i czasu nie cofnę, nic z tym już w tym momencie nie zrobię. Oczywiście rozpowszechnianie tych jest nielegalne, dlatego sprawę zgłosiłam na policję i jest w toku.
Oho.
Kapuś, kapuś, inaczej 60. Bez skrupułów, sprzeda najlepszego ziomka. Kapuś, kapuś.
Adero, 13 zł. Siema, co tam idzie?
Adero, wszystko dobrze.
Bardzo was proszę też, Żeby tych, po prostu, żeby tego nie rozpowszechniać.
Pozdrawiam, mordeczko. Kurwa. O, to my.
Pa, jebie!
No kurwa, jaki ten content jest złoty.
A jak facet to zobaczy, to będzie udawał, kurwa, że taka, taka i owaka. A wiadomo, co zrobi. Wyjmie mięso i będzie, kurwa, jechał z tematem. tak?
Ładny stek.
Kurwo, chuj cię to obchodzi, ruro jebana.
Że mówiąc o tym, że to jest nielegalne i że będą osoby ścigane, ona sobie dokopuje troszeczkę w tej sytuacji, no ale...
kurwa, ja! chuj, skąd ja
Podpisano prokurator generalny dziura w dupie!
Ile osób w życiu widziało cię nago?
Mama, tata.
Nie no, kilka osób na pewno, ale nie policzę teraz, no bo nie przypomnę sobie wszystkich osób, które mnie widziały nago, no jakby wiecie.
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
<laughs> Ej, uważam, że to był śmieszny film. Uważam, że ten film się fajnie śmieje z tej sytuacji, jednocześnie nikogo nie obrażając i po prostu dobry content. Dobry content po prostu. Łapa w górę. Ej, to jest takie dziwne uczucie. Od kiedy zacząłem streamować na tym Twitchu i się wpychać nochalem we wszystkie sprawy, komentary i dramy, jako największy atencjusz polskiego internetu, nagle się okazuje, że ludzie też mi czasem wrzucają moje jakieś reakcje do tego i ja się zawsze strasznie dziwię, takie o kurwa, ja tu jestem. <laughs> Ciężko się przyzwyczaić.